Przede wszystkim w Konfederacji są kobiety, które chcą realnej zmiany. Cała Konfederacja, w sumie jako jedyna partia na politycznym rynku w Polsce, proponuje realną reformę poszczególnych systemów, czy to jest system ochrony zdrowia, czy to jest system edukacji, czy to jest system podatkowy. Tylko my mamy konkretne propozycje, jak te systemy uzdrowić, czy w ogóle rozpocząć debatę na temat ich reformy. Żadna inna partia tego nie proponuje. Wszystkie partie w Polsce proponują dosypanie większej ilości pieniędzy w swoich propozycjach, ale to nie sprawi, że te systemy będą lepiej funkcjonować. To sprawi jedynie tyle, że te partie, które są u władzy, będą miały jeszcze więcej pieniędzy do dyspozycji. Zwróćmy uwagę na to, że nie ma czegoś takiego jak mało pieniędzy w polskim budżecie. Te pieniądze są źle dysponowane. I my, jako kobiety Konfederacji, idziemy do Sejmu czy do Senatu po to, żeby właśnie zacząć lepiej dysponować pieniędzmi państwowymi, by urzędnicy odczepili się od nas, kiedy prowadzimy nasze biznesy, by przestali nas nękać, jeżeli wracamy z macierzyńskiego do pracy, czy przechodzimy w ogóle na urlop macierzyński, a chcemy jednak podjąć jakąś aktywność zawodową. Mamy dosyć tego, że na porodówkach traktuje się nas przedmiotowo. Dlatego na przykład Fundacja Kobiety Wolności i Niepodległości podjęła bardzo dużo inicjatyw i bardzo dużo interwencji, pomagając kobietom w trakcie porodów. I to Konfederacja, to właśnie kobiety Konfederacji jako jedyne w czasie pandemii dbały o realne prawa kobiet, jakim jest godny poród. Bo zwróćmy uwagę na to, że wszystkie te partie na przykład w czasie pandemii postulowały, żeby odciąć matki od dzieci po porodzie, żeby kobiety rodziły w maseczkach. Przecież to był absurd. Tylko Konfederacja była przeciwko temu i tylko my realnie broniłyśmy praw kobiet do godnego porodu i tylko my realnie stawałyśmy po stronie kobiet, które zmagały się z tak trudnym przeżyciem, jakim jest urodzenie dziecka. I właśnie te inicjatywy powodują, że Konfederacja kumuluje i skupia wokół siebie bardzo dużo fajnych, naprawdę pięknych, inteligentnych, zaradnych, samodzielnych, niezależnych kobiet. Głosujemy 15 października, okręg 17, lista numer 5, ostatnia na liście 18, gorąca 18 w Radomiu.